Szanowni Państwo, to honor i zaszczyt na dzisiejszej gali przedstawić najlepsze licea i technika w województwie małopolskim, lubelskim i podkarpackim. Wiem, że wszyscy czekamy z niecierpliwością na te informacje, więc nie będę więcej Państwa trzymał w niepewności. Chciałbym oznajmić, że najlepszym liceum w województwie małopolskim jest piąte Liceum Ogólnokształcące imienia Augusta Witkowskiego w Krakowie. Najlepszym technikum w województwie małopolskim jest technikum numer siedem w Zespole Szkół Elektryczno-Mechanicznych w Nowym Sączu. Serdecznie gratuluję obu znakomitym szkołom. Teraz kolej na województwo podkarpackie. Najlepsze liceum w tym województwie to Liceum Ogólnokształcące imienia Jana Pawła drugiego Sióstr Prezentek w Rzeszowie, a najlepsze technikum to technikum numer sześć w Zespole Szkół Drogowo-Geodezyjnych i Licealnych imienia Witkowskiego w Jarosławiu. Również bardzo serdecznie gratulujemy. A teraz zwycięzcy rankingu w województwie lubelskim. Najlepsze liceum w tym województwie to pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Stanisława Staszica w Lublinie. Najlepsze technikum w województwie lubelskim to technikum elektroniczne imienia Obrońców Lublina tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok w Zespole Szkół Elektronicznych w Lublinie. Bardzo serdecznie gratulujemy. Gratulujemy także w imieniu całego środowiska akademickiego, wszystkich uczelni, którzy, które czekają na Państwa absolwentów. Gratuluję dyrekcji, gratuluję gronu nauczycielskiemu, gratuluję wszystkim uczniom. A także pozwólcie przyjąć gratulacje od A G H, nowoczesnej uczelni badawczej, która rozwija technologię przyszłości i kształci studentów jako specjalistów, inżynierów przyszłości. Również tak jak inne uczelnie, z radością powitamy Was, absolwenci najlepszych szkół średnich w naszych murach. Dziękuję bardzo.